Piję sobie kawę rano przed telewizorem, a Bobik już coś ode mnie chce. Już teraz nie pamiętam, chciał chyba jeść. Dałam mu na pewno, bo mu zawsze spełniam jego życzenia. Obiadu dzisiaj nie robię jako takiego, ale postanowiłam, że zrobię zapiekankę z rzeczy, które mam niepotrzebnych takich w lodówce. Bakłażana miałam, my nie przepadamy za bakłażanem. No tą cukinię wielką mam cały czas, sobie kroję po trochu, po trochu. Jakąś taką fajną miałam kruchą kiełbaskę, no i cebulkę. Kiełbaskę, cebulę i cukinię pokroiłam w takie małe kawałki, jak na mizerię ogórka. W międzyczasie też robię polędwiczki na jutro na obiad. I pierś z kurczaka też będzie panierowana. Będą dwa mięsa do wyboru. To wszystko podsmażyłam, co Wam powiedziałam, troszeczkę na oleju, a bakłażana posoliłam, żeby się spocił i ten pot, który wyjdzie, to ja obcieram łyżeczką, żeby nie był gorzki. Wyłożyłam połowę bakłażana na dno naczynia. O, to jest właśnie ta ścierka, którą wycierałam. Połowę tego podsmażonego farszu, na to znów bakłażan i znowu tą cukinię z tą cebulką i kiełbaską. Oczywiście oprószyłam to jakąś przyprawą ostrą, bo bym nie była sobą. Rozbełtałam do tego jajka. W międzyczasie cały czas robię gulasz, no polędwiczki w sosie. Sobie po kolei smażę i zalałam tymi jajkami, chyba 2 łyżki jogurtu włożyłam, pieprz i sól do tego i wstawiłam na godzinę do piekarnika. Tu już mi się ładnie wszystko smaży, ostatnia porcja. Jutro będę miała mniej roboty. W międzyczasie robię jeszcze krem do tego ciasta, co wczoraj. O, tu mi się chyba zacięło coś, nawet nie zauważyłam. Tutaj po 40 minutach będę wkładać ser. A miałam troszeczkę tych ciastek Biscoff, skruszyłam je i posypałam ten krem. A krem to jest zwykła bita śmietana, mascarpone i cukier puder. A mój mąż powiedział, że będzie robił kluski śląskie. No i kazał mi powiedzieć, jak to się robi, więc kazałam mu dzisiaj obrać i wstawić ziemniaki, bo jutro będzie robił od rana. Tak wyglądała ta zapiekanka. Powiem Wam, że była obłędnie pyszna. My to się patrzyliśmy, żeby komuś zostało, żeby było więcej, bo nie najedłam się i jeszcze zrobiłam sobie taki musik. I oczywiście w Święto Zmarłych oglądamy Znachora. Nie wiem, zawsze chyba leci w Święto Zmarłych, bo tak kojarzę, że zawsze z mężem oglądamy. I na końcu się popłaczemy jak zwykle. No, gulasz już gotowy. Wieczorem sobie ciasto spróbowałam, tak wyglądało w przekroju. Kromeczkę z sałatką jeszcze sobie wzięłam, tak jem kolację dzisiaj na raty. I jeszcze sobie na kolację zrobiłam takie grzanki z mozzarellą. Troszeczkę mi się wylało i powiem Wam, że miałam jeszcze na tym cieście później gości pod sam wieczór.